Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie baranki, i zapraszam na czytanie na sierpień. Jaki ten sierpień dla Was będzie? No dobrze, pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, czyli ma prawo nie z każdym z Was rezonować. Bierzcie tylko te informacje, które mogą być dla Was podpowiedzią, poradą, wskazówką przydatne w jakikolwiek sposób. I patrzymy sobie, jak Wy energetycznie wchodzicie w sierpień. Karta Asa Pucharów, czyli tutaj powiedziałabym, no ciekawie, ciekawie. Ten sierpień może być dla Was takim trochę emocjonalnym miesiącem. Tutaj może być taki moment zakochania się, do niektórych z Was może przyjść uczucie, miłość. Tutaj może być odrodzenie w istniejącej relacji, ale to też taka głęboka praca nad sobą i przepracowywanie różnych emocji, uwalnianie różnych emocji. Tutaj też taka głęboka praca z wrażliwością, także bardzo ciekawie. To będzie miesiąc nowych początków. A teraz patrzymy sobie, jaki ten sierpień będzie dla Was, osoby spod znaku barana. Jaki ten sierpień będzie dla Was? Dużo będzie powodów do radości, dużo będzie powodów do wdzięczności, karty pokazują. Możecie otrzymać zaproszenie na jakąś okoliczność, uroczystość. Tu będzie taki czas wielu przemyśleń. Widzę też, że jakieś tutaj marzenie, życzenie u niektórych z Was może się spełnić, może się zrealizować. Karty pokazują, że staniecie na jakimś rozdrożu i tak jakby los, sytuacja będzie Was zmuszać do tego, żebyście podjęli decyzję. Decyzję dotyczącą jakiejś ważnej dla Was kwestii, ważnej dla Was sytuacji. Ja tutaj widzę, że niektórzy z Was mogą chcieć coś w energii zarabiania i pracy zmieniać. Jeżeli czujesz się, że w danym miejscu pracy jesteś osobą bardzo ograniczoną, czujesz się, że miejsce może być toksyczne, że te finanse nie takie są, na jakie się umawiałaś czy umawiałeś, to karty pokazują, że tu możesz myśleć i zastanawiać się nad poważną rozmową z osobą wyższą nad tobą, z osobą, której podlegasz. I karty pokazują, że może będziesz chciała porozmawiać o swojej sytuacji, o zmianie w pracy, a jeżeli zauważysz, poczujesz, że nie będzie kompromisu, że zostałaś osobą źle zrozumianą, no to karty mówią, niektórzy z Was mogą podejmować decyzję. Trudno. Czas rozstać się z tym miejscem pracy, bo to miejsce pracy jest toksyczne, ono mnie ogranicza. I to tak jakby za Waszą taką wewnętrzną namową, za tym, że posłuchasz głosu intuicji, możesz podjąć decyzję Nie chcę już w tym miejscu pracować. Ogólnie też karty mówią, że do niektórych z Was może przyjść taki ekstra zastrzyk finansowy. Nie wiem, z jakiego powodu to będzie, ale taki ekstra, ekstra finanse mogą napłynąć od tak sobie, co będzie powodować ogromną euforię, wewnętrzne takie zadowolenie. Karty też pokazują, że znajdziesz powody mimo wszystko do tego, żeby się cieszyć z życia, żeby się radować z życia. Tutaj niektórzy z Was będą praktykować jakąś swoją rutynę, którą być może przez ten okres wiosenno-wakacyjny odstawiliście na bok. U niektórych z Was pokazuje się, że możecie poczuć już taki przypływ jesieni. Może Wy jesteście osobami, które bardziej kochają jesień niż lato i będziecie tak jakby przygotowywać się do jesieni. Ale zwróćcie uwagę, bo możecie mieć problemy ze snem. Czasami też tak może się zdarzyć, że możecie mieć nawracające, trudne, stare myśli. I te karty mówią, że no czasami u tych osób, które borykały się z depresją, które miały problemy na płaszczyźnie emocjonalnej, czasami takie nawroty krótkotrwałych stanów depresyjnych, takiego czarnowictwa, jakiegoś strachu, zamartwiania się mogą chwilami powracać. Karty też proszą i zachęcają Ciebie, drogi baranku, żebyś wszystko sobie planował, żebyś mierzył te siły na zamiary, bo obowiązków może być bardzo dużo w Twoim życiu. Ludzie mogą też od Ciebie, Twoje otoczenie mogą od Ciebie też wymagać wiele i Ty możesz czuć się osobą przytłoczoną, zmęczoną, więc naucz się odmawiać, naucz się prowadzić takie dialogi, naucz się rozmawiać i mówić o swoich potrzebach i o tym, co chcesz, a czego nie chcesz. Karty mi też pokazują, że u niektórych z Was może być wyswobodzenie z trudnej, toksycznej relacji. Niektórzy mogą podjąć decyzję, ok, rozwodzę się, rozstaję się, to nie ma dalej sensu. Trochę tu czuję na płaszczyźnie tej emocjonalnej i uczuciowej jakieś minimalne blokady, które no, warto by było przepracować, warto by było popracować ze swoimi tymi emocjami, blokadami. Każdy z Was będzie wiedział, o co chodzi. Dziecko może być w przeszkodzie albo jakaś młoda, bardzo temperamentna osoba, która gdzieś energetycznie może przeszkadzać. Dobrze. Co tutaj jeszcze chce być przekazane dla Was? Wszechświat Was bardzo mocno wspiera, ale jakieś toksyczne towarzystwo, toksyczne otoczenie przy Was jest i tu trzeba będzie przyjrzeć się, kto Wam służy, kto Wam nie służy, kto jest trudny, kto rozsiewa plotki, także tu trzeba będzie zweryfikować sobie. No i karty też pokazują, że do przepracowania są pokazane jakieś trudniejsze emocje Praca z polem serca, z wybaczaniem, z uzdrawianiem jest tu bardzo mocno pokazana i to jest bardzo dobry czas do planowania. Tu ma być planowanie i dopiero działanie. Tu ma być wszystko rozplanowane. Ja też widzę, że dobra intuicja będzie u Ciebie, która będzie Tobie mądrze podpowiadać, ale powiedziałabym też, że w jakiś sposób kimś możesz się zainspirować i zacząć się motywować do jakiegoś działania, motywować do jakichś zmian. No dobrze, no to sobie jeszcze zobaczymy, co tutaj jeszcze chce być dopowiedziane dla Was na sierpień. Tak, jakaś uroczystość, okoliczność, świętowanie Was czeka. Będziecie stali przed jakimś wyborem. To może nie być łatwy wybór. Wy potrzebujecie poczuć się jak te osoby, które już czują się zwycięsko, bo tutaj jest to pokazane, że sukces macie na wyciągnięcie dłoni. Sukces macie naprawdę blisko siebie i możecie wiele osiągnąć, możecie dużo zmienić w swoim życiu, ale karty mówią, musicie w to uwierzyć, bo jak wy nie będziecie wierzyć w siebie, w swój sukces, w swój potencjał, w swoje możliwości, w swoje zmiany, no to ciężko będzie. Ja też widzę, że Wam potrzebna jest cierpliwość. Jeżeli Ty pracujesz nad jakimś projektem, czy uczysz się czegoś, czy chcesz coś bardziej zrozumieć, to włóż w to więcej cierpliwości. Będziesz odkrywcą, coś znajdziesz, coś odkryjesz, coś zauważysz. Uważam też, że u niektórych z Was jakieś takie, powiedziałabym, sytuacje niejasne będą wychodzić na jaw. Czy można to nazwać tajemnicą? No niech będzie, ale tu coś niejasnego, zakrytego będzie się odkrywać. I zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze chcą karty emocjonalno-uczuciowe Wam przekazać na ten sierpień. No niektórzy mogą chcieć się zakochać, ale tu jest też pokazana tęsknota za kimś, z kim nie wyszło. U niektórych z Was może być taka tęsknota za jakąś osobą, za jakimś uczuciem, wspominanie kogoś, oglądanie starych fotografii, a może po prostu zabrakło kogoś w Waszym życiu już i ta tęsknota się tutaj pokazała. Karty mówią, że żeby balansować, żeby szukać tego połączenia, to niektórych z Was przyjdzie bliźniaczy płomień i Wy będziecie relacją bardzo mocno lustrzaną. Ja tu widzę osoby wolne, osoby samotne, osoby poszukujące miłości. Miłość nadchodzi. A te osoby, które przechodzą gorszy moment w życiu, możecie poczuć, że separacja jest Wam potrzebna.
I jaki przekaz na ten sierpień dla baranka? Przenikliwość. Przenikliwość oznacza umiejętność wyczuwania, co jest dobre, a co złe, wiarę we własne osądy i postępowanie zgodnie z nimi. Przyjrzyj się ludziom oraz sytuacjom w Twoim życiu i odpowiedz na zew płynący z Twego wnętrza. Naucz się rozwijać swoją intuicję. Poproś anioły, by pomogły Ci odróżniać dobro od zła, a one Cię poprowadzą. Poczujesz się bezpieczniejszy, szczęśliwszy, silniejszy i bardziej uporządkowany. Anielska mądrość przypomina Ci, że kiedy wykazujesz się przenikliwością, działasz dla dobra wszechświata. I afirmacja: ufam mojej intuicji. I ja tego Wam życzę. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam.